Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z serii 7 dni 7 stylizacji, ale tym razem będzie troszeczkę inaczej, szybciej, ale mam nadzieję, że taka wersja również Wam się spodoba. Zapraszam. Zestawienia, które zobaczycie w tym filmie, to tak naprawdę są to moje ulubione stylizacje letnie. Bardzo często powielałam i chodziłam w tych samych połączeniach, ponieważ tak naprawdę bardzo dobrze się w nich czuję. Świetnie sprawdzają się do pracy, są mega wygodne i po prostu w moim stylu.
So good. I guess I can't help myself. Would you call me if I'm in the dark? I'm calling up 'cause I'm right under the stars. Would you run out on me leaving this?
Myślę, że na pewno część z Was może kojarzyć pewne elementy stylizacji, bo pokazywałam się w nich na przykład na Instagramie, na Instastory, czy po prostu w innych odcinkach na naszym kanale. Ale wiecie co, postanowiłam od tego sezonu trochę dłużej cieszyć się z ubrań, które mam już w szafie, łączyć je na wiele różnych sposobów, wykorzystywać je maksymalnie i kupować tylko to, co mi się naprawdę jakoś tak mega spodoba w sklepie, albo po prostu jakaś dana rzecz mi się już zniszczyła i potrzebuję po prostu kolejny nowy element.
Like a late night with someone that I knew. I just hope you won't get hurt. I just hope you've been through worse. Sometimes I'm broken, too much of emotions. Sometimes I'm delighted, don't wanna pick a fight with everything seems so good. I guess I can't help myself.
Tak jak widzicie, stylizacje są dosyć proste i dziewczęce. Ja latem staram się wybierać materiały przewiewne, przepuszczające powietrze i świetnie się tutaj sprawdza bawełna, czy na przykład len, chociaż len się strasznie mnie, ale powiedzmy, że jestem w stanie to wybaczyć, bo naprawdę ubrania z lnu są bardzo wygodne i świetnie sprawdzają się na upały. Pewnie już zauważyliście, że stylizacje ze spódnicami przeważają w tym odcinku, ale ja już o tym chyba wspominałam w przeglądzie szafy, że w tym sezonie stawiam właśnie na spódnice, na takie dziewczęce stylizacje i chyba jeżeli chodzi o ten sezon, to jest to mój ulubiony letni element w szafie.
Sometimes I'm broken, too much of emotions. Sometimes I'm delighted, don't wanna pick a fight Everything.
Zdaję sobie również sprawę z tego, że większość tych rzeczy niestety nie jest już do kupienia, dlatego bardzo mi zależy i też bardzo bym chciała, abyście potraktowały ten odcinek trochę jako taką formę inspiracji i mobilizacji do tego, aby przejrzeć swoje szafy, posprzątać, sprawdzić, co się już w tych szafach ma i pokombinować trochę ze stylizacjami, bo jestem pewna, że każda z nas ma mnóstwo ubrań w swojej szafie, w których tak naprawdę nigdy nie chodziła albo założyła tylko raz i po prostu o takich rzeczach zapomniała, a tak naprawdę z takich właśnie zapomnianych elementów można naprawdę stworzyć bardzo fajne stylizacje.
Too much of emotions. Sometimes I'm the lighting. Don't wanna pick a fight with everything seems so good. I guess I can't help myself. Would you call on me if I'm in the dark? I'm calling.
Mam nadzieję, że taka ekspresowa forma 7 dni 7 stylizacji Wam się spodobała. Dajcie mi znać na dole w komentarzach, która stylizacja najbardziej przypadła Wam do gustu. W ogóle mam też taki pomysł na serię filmików z wykorzystaniem na przykład jednego elementu, czyli na przykład jedna koszula, 5 stylizacji, po to, aby pokazać Wam, że można wykorzystywać dane elementy w szafie na wiele różnych sposobów. Jeżeli jesteście na tak, to dajcie znać. Ja się z Wami żegnam. Buziaki i do następnego. Pa!